Niech tyn wieczōr wiecznie trwŏ. Niech nigdy sie niy skōńczy, dopōki myśli jasne i serca gorące. Lata już minyły, jak my sie rozstali. Na takie spotkanie wszyscy my czekali. Teraz widzymy, co wyrządził czas, jak bardzo sie zmiyniōł każdy jedyn z nŏs. To spotkanie po latach, wszyscy przecież sie znōmy. Każdy z nŏs bōł ciekawy, jak po latach wyglōndōmy. To nieważne, że lata czynsto robiōm cuda z nami. Teraz każdy sie cieszy, bo jest z kolegami. Razym już siedzymy, jak dobrŏ rodzina. I tak wspōminōmy, kogo z nami niy ma. Niykerym frelkōm zmiyniōł sie głos, pozmiyniały kształty i posiwioł włos. To spotkanie po latach, wszyscy przecież sie znōmy. Każdy z nŏs bōł ciekawy, jak po latach wyglōndōmy. To nieważne, że lata czynsto robiōm cuda z nami. Teraz każdy sie cieszy, bo jest z kolegami. Nie jest ważny wygląd, nic już się nie liczy. I błędy młodości każdy z nas przemilczy. Już biŏłe tango kapela grŏ. Teraz kożdŏ frela już partnera mŏ. To spotkanie po latach, wszyscy przecież sie znōmy. Każdy z nŏs bōł ciekawy, jak po latach wyglōndōmy. To nieważne, że lata czynsto robiōm cuda z nami. Teraz każdy sie cieszy, bo jest z kolegami. Niech ten wieczór wiecznie trwŏ, niech nigdy się nie skończy. Zaś za jakiś czas takie spotkanie nos połączy. To spotkanie po latach, wszyscy przecież się znōmy. Każdy z nos był ciekawy, jak po latach wyglądōmy. To nieważne, że lata często robią cuda z nami. Teraz każdy się cieszy, bo jest z kolegami.
Zaś będzie na działkach wesele. Dostoł wyrok Wieprzek w Lywiku. Marsz znajomy zabrzmi w kościele. Zaroz po tym solo w beciku. Marsz znajomy zabrzmi w kościele. Zaroz po tym solo w beciku.
Znali sie has dwa kwartały. Ôna jeszcze przed maturōm. Ôn z wojska reklamowany. Zawodówki zdać niy umioł. Fater doł mu fest klamota, by niy musioł dugo czekać, żeby z Lipstōm sie pogodać. Zawieźć jōm na dyskoteka.
Zanim minōł kwartał trzeci, już na rannej mszy w niedziela, farŏrz czytoł zapowiedzi, Bernard weźmie się, weźmie się, weźmie się Gizela.
Weźmie Bernard.
Bo nie miał wyjścia.
Że nie miał wyjścia, jo.
Zaś będzie na działkach wesele.
Jedyn to mi nawet pedzioł: chopie, za to bydziesz siedzioł.
A więc tak, jak to wygląda teraz z pozycji warsztatu? Aby że chcę obliczył średnicę podziałową tych pięciu otworów, to najpierw wstępnego obliczenia sobie dokonam. 180. 180 jest to wartość stałą. Stało do wszystkich obliczeń i zawsze. Oczywiście w tym segmencie. Czyli tak, 180 dzielimy przez 5, bo mamy 5 otworów i to się równa 36. I tu sobie zapiszę, że to jest 36, bo to ważna sprawa. Następnie mierzymy średnicę otworu 12,85. Tak. Dodajemy drugą średnicę. Jest tak samo. Czyli nie musimy jej dodawać, ale dla poglądu ją dodam. 12,85. Oczywiście to z powrotem jak do łączną sumę dwóch otworów podzielimy przez 2 i sumy z powrotem 12,85. Teraz do tych 12,85 dodajemy tę odległość 50,63. Na sumiarce to z kamery tak nie będzie widać. I to się równa 63,48.
I to dajemy do, czy dowōm do pamiyńci. I 63,48 to jest średnica podziałowo między tymi dwōma otworami. I żeby teraz obliczyć średnicę podziałową, to już jest prosto matematyka. Mamy 36. Czyli tak, 63,48 podziałka podzielone przez 36 sinus, to się równa 107, 9, 9, 8 tam ileś, czyli możemy to zaokrąglić na 108. Czyli średnica podziałowo równa się tyle, co tu jest. Oczywiście matematyczne zaokrąglenie 108. I to jest wszystko w temacie. Nie wiem długo kto liczył, bo to tak w jednej ręce trzymam kamerę, w drugiej ręce sumiarkę. No i wszystko.